Jeszcze nie mamy leku albo terapii, która zatrzymałaby starzenie się, niemniej znamy wiele sposobów, by to starzenie znacząco spowolnić. Pierwszym z nich jest bądź dobry dla jelit. Czy wiedziałeś, że twoje jelita odgrywają kluczową rolę w starzeniu się? W jelitach mamy tak zwany mikrobiom, czyli specyficzne środowisko dla bakterii i mikroorganizmów, które w zależności od diety mogą wspierać nasze zdrowie, zmniejszając stany zapalne w organizmie lub w przypadku zaburzenia zdrowej równowagi utrudniać takie zdrowienie. Co ciekawe, wiele z korzystnych dla mikrobiomu jelitowego produktów mamy pod ręką powszechnie w naszej kulturze. Mowa tu o ogórkach czy kapuście kiszonej, ogólnie o kiszonkach, nawet jeśli miała być to kiszona rzodkiew. To są jogurty, kefiry, kwaśne mleko, maślanka. W produktach kwaśnych i fermentowanych znajduje się najlepsze środowisko dla probiotyków. Ale mamy też prebiotyki, mikroorganizmy, które nie podlegają trawieniu i niejako kolonizują nasze jelita i odbudowują zdrową florę bakteryjną. Najczęściej gromadzą się w składnikach nietrawionych, zwanych często pakietowo jako błonnik pokarmowy. Takimi naturalnymi produktami, które możemy zaliczyć do prebiotyków, będą czosnek, cebula, por, szparagi, pszenica, żyta, banany, ziemniaki, pomidory czy miód. A więc na dzień dobry wita nas kolorowa dieta. Oczywiście można sobie żartować o testach balistycznych w toalecie po zajadaniu kapusty kiszonej bananami i popijaniu tego wszystkiego maślanką czy kefirem. Niemniej, jak się chwilę zastanowisz, to takie bogactwo składników jest niedostępne w dietach typu fast food i w produktach wysoko przetworzonych, jak i w produktach pełnych cukrów. O specyficznych dietetycznych wyborach jeszcze w tym filmie pomówię, ale dbanie o jeden z największych organów naszego ciała, jakim są jelita, będzie znacząco odsuwało choroby i w konsekwencji starzenie się. Przy okazji, jeśli podobają Ci się animacje i edukacja na tym kanale, nie zapomnij subskrybować i zostawić like pod filmem, by nie przegapić nowych animacji. Druga rzecz to autofagia, która jest odpowiedzią na problemy. Nie wiem, czy wiedziałeś, ale kurkuma może zmniejszać stany zapalne związane ze starzeniem się. Ale to nie wszystko, bo jest ona elementem pobudzającym autofagię. Autofagia to nie jest jakaś dziwna fobia motoryzacyjna, ale specyficzna nazwa na proces oczyszczania komórek w twoim organizmie. Dosłownie usuwanie z nich uszkodzonych fragmentów, wirusów i bakterii. Choć w sumie usuwanie nie jest idealnym słowem, bo w zasadzie mamy do czynienia z trawieniem odpadów w specyficznym otoczeniu. Jaki jest problem, jeśli autofagia spowalnia? Przede wszystkim komórki w takim środowisku mogą zacząć niebezpiecznie mutować z powodu uszkodzeń w ich D N A, co w szerszym kontekście jest procesem powodującym wszelkiego rodzaju stany zapalne lub zaczynkiem do powstawania nowotworów, cukrzycy typu drugiego, chorób metabolicznych czy chorób układu nerwowego.
A kiedy autofagia spowalnia? Po pierwsze, gdy mamy za dużo energii z zewnątrz, konkretnie z naszej diety, przejadamy się i doprowadzamy do otyłości. Procesy trawienia odpadów komórkowych przyspieszają, gdy w organizmie brakuje energii, gdy pościmy, gdy robimy sobie przerwę. Tak dzieje się często na deficycie kalorycznym. Autofagia funkcjonuje też w normie, gdy odżywamy się po prostu zgodnie z naszą potrzebą. Autofagia spowalnia też, kiedy starzejemy się. Tym bardziej istotne jest, by z wiekiem pobudzać ją dietetycznie. Z produktów, jakie wspierają proces autofagii, wyłania się kurkuma, właśnie z powodu substancji kurkuminy, ale też brokuł, zielone warzywa liściaste, owoce jagodowe, orzechy, ciemne winogrona, śliwki, kiełki pszenicy, soja, grzyby, ciecierzyca, długo dojrzewające sery. Niektóre badania sugerują również, że nawet nieduża ilość kawy może stymulować autofagię. Po drugie, gdy przestajemy się ruszać, spowalnia autofagia. Ruch pomaga przyspieszać procesy metaboliczne w organizmie. Komórki w różnych obszarach ciała podlegają konkretnym stresorom, są niedożywione, niedotlenione podczas wysiłku, potrzebują szybko energii, więc podnosi się nam tętno, organizm się odżywia i oczyszcza, głównie przez krwiobieg. Choć nie wszystko autofagii lekarze i naukowcy jeszcze dobrze poznali i wiedzą, to wiemy, że u osób długowiecznych obserwujemy zdrowo działający mechanizm autofagii do bardzo późnego życia. Trzecia rzecz, kawusia na zdrowie. Nie wiem, czy wiedziałeś, ale kofeina zwiększa autofagię, ale jest też bogata w polifenole, czyli substancje antyoksydacyjne, chroniące komórki twojego organizmu przed tak zwanym stresem oksydacyjnym. Brzmi to jak magiczne słowa za magicznymi słowami, więc spróbujmy to uprościć. W organizmie zachodzi cała masa reakcji biochemicznych związanych choćby z metabolizmem. W tych reakcjach kluczową rolę odgrywają tlen dostarczany do komórek w krwiobiegu. Efektami ubocznymi, swoistymi odpadami tych reakcji są tak zwane wolne rodniki, czyli cząsteczki głównie tlenu, które mają niesparowane atomy. I te cząsteczki szukają innych cząsteczek, z którymi mogą się połączyć. Najczęściej znajdują je w otoczeniu komórek organizmu, powoli te komórki wyniszczając, wyrywając z nich inne cząsteczki. Stąd mówi się o tak zwanym stresie oksydacyjnym, czyli naporze, jaki wywołują te wolne cząsteczki tlenu, no bo oksydacja to utlenianie. Jeśli tych wolnych rodników jest zbyt wiele, następuje degeneracja komórek i wszystkie związane z tym problemy zdrowotne. Jest szereg substancji, które te wolne rodniki neutralizują i usuwają. Jednym z nich są polifenole obecne w kawie. Z kawą jednak trzeba uważać, by nie przedawkować i pić ilość wspierającą nasze zdrowie. Więcej o kawie dowiesz się z podlinkowanego mojego filmu, bardzo obszernego właśnie w tym temacie. Niemniej trzeba wymienić wśród antyoksydantów witaminy A, C, E, selen, cynk oraz likopen.
Jeśli to brzmi tajemniczo, to pakietowo mówiąc, te substancje znajdziesz we świeżych warzywach i owocach. A więc wracamy znowu do kolorowego, nieprzetworzonego jedzenia. Co trzeba zaznaczyć, to w różnych dietetycznych opowieściach i mitach krąży historia, jakoby picie czerwonego wina na wzór diet śródziemnomorskich miało przedłużać życie właśnie z powodu antyoksydacyjnych właściwości tej substancji, czyli wina. I tak, to prawda, że wino jest antyoksydantem, w szczególności czerwone, ma takie właściwości, tylko równocześnie zawiera w swoim składzie, no, <laughs> alkohol, który w żadnej ilości nie jest zdrowy dla organizmu i neutralizuje bądź przewyższa negatywne wszystkie potencjalne pozytywne efekty mieszanki substancji w winie. Więc dużo się potocznie mówi o koniaczku czy winie na długowieczność, jednak w przypadku alkoholu nie ma zastosowania ta zasada, że ilość czyni truciznę. Tutaj niestety nie ma dobrych wiadomości. Zostaje w tym prozdrowotnym względzie wino bezalkoholowe, bo takie jest i staje się coraz bardziej popularne, lub octy owocowe spożywcze jako znacznie zdrowsze alternatywy. Jeśli chcesz posłuchać obszernego omówienia problemów z alkoholem, w opisie zamieszczam swój film, bardzo obszerny, ze źródłami naukowymi o, no niestety, szkodliwym wpływie dowolnej ilości alkoholu. Czwarta rzecz, medytuj na zdrowie. Nie wiem, czy wiedziałeś, ale twoje telomery mogą się regenerować dzięki medytacji i ćwiczeniom. Medytacji jest bardzo wiele rodzajów. To, o czym myślę dzisiaj, to medytacja z gatunku tych głównie relaksacyjnych i ogólnie technik relaksacyjnych, na przykład bardzo popularny trening autogenny Schulza. Potraktuj medytację szeroko. Dla niektórych będą to faktyczne treningi w bezruchu na macie, dla niektórych seanse na kanapie, dla innych modlitwa czy spokojna refleksja nad ulubioną muzyką, dla innych spacer czy joga w stanie wysokiego skupienia. Jako ciekawostkę podam tak zwaną terapię śmiechem, która działa podobnie odstresowująco. Ważne, by wprowadzić organizm w świadomy stan głębokiego relaksu na przynajmniej piętnaście minut. Dlaczego to może przedłużyć życie? Działania antystresowe, choć rozumie się jako korzystne samo przez się, wymagają pewnych wyjaśnień. Procesy stresowe w organizmie spowalniają procesy autofagii, o których mówiłem wcześniej, ale dosłownie uszkadzają telomery. Mówiąc w dużym uproszczeniu, telomery to takie w cudzysłowie zatyczki na końcach chromosomów, które skracają się razem z wiekiem. Długość telomerów jest bezpośrednio związana z długością życia. Więc jeśli kiedykolwiek jakaś oczytana, ezoteryczna ciotka zaczęła ci wróżyć z dłoni, odczytując, co oznacza jaka linia i wskazując na linię życia na dłoni, to szkoda, że taka ciotka nie wiedziała, że faktyczna linia życia to twoje regularnie skracające się telomery.
I medytacja w różnej formie, istotnie by prowadziła do głębokiego relaksu raz dziennie przez minimum piętnaście minut, wspiera aktywność enzymu telomerazy, który odpowiedzialny jest za naprawę uszkodzonych telomerów. Piąta rzecz. Post przerywany na pobudzenie. Autofagię wspomnianą wcześniej oraz rozliczne korzyści w metabolizmie i zdrowiu jelit stymuluje tak zwany post przerywany. Co więcej, sprzyja on naprawie uszkodzonego D N A komórkowego i telomerazy. Nie mówimy o żadnym ekstremalnym poszczeniu przez kilka dni czy tygodni, nawet metoda osiem na szesnaście, czyli ośmiogodzinne okienko żywieniowe i szesnastogodzinna przerwa wystarczy, by zauważyć korzyści z postu przerywanego. Szósta rzecz. Sen odpowiedzią na problemy tego świata. O śnie zrealizowałem obszerny dokument podający wszystkie naukowe źródła o tym, jak zdrowo spać, dlaczego to ważne i co grozi, kiedy deprywujemy się sennie. Powiem tylko w tym filmie, że tak zwany trójkąt dobrostanu człowieka, w którym mamy dietę, aktywność fizyczną i sen, z tego trójkąta najważniejszy zawsze będzie sen. Zaniedbanie go to kaskada problemów zdrowotnych i psychicznych w całym organizmie, w całym życiu. Trzymaj więc rytm dobowy, dbaj o dobrą higienę snu, nie pij kawy na wieczór, unikaj alkoholu do spania i jedz lekką kolację. Melatonina, która jest obecna w organizmie, kiedy jest ciemno podczas snu, jest potężnym antyoksydantem i chroni nasze komórki przed uszkodzeniami. No i siódma rzecz. To są twoje sposoby. Siódmą opcję pozostawiam widzom tego kanału, którzy nieraz zaskoczyli mnie przenikliwością i wiedzą. Wpisz w komentarzu, co twoim zdaniem zatrzymuje starzenie, a ciekawych zapraszam do sekcji komentarzy. Wierzę, że znajdą się tam ambitne i ciekawe kąski wiedzy, za które jestem wdzięczny. Zawsze wdzięczny. Dzięki za twój czas i nie zapomnij subskrybować, by nie przegapić kolejnych filmów i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.